Magnetic Point wspiera JAVIPS, ponieważ zależy nam na tym, aby w kalendarzu szczecińskich wydarzeń branżowych funkcjonowały spotkania, których tematyka jest ściśle związana z technologiami wykorzystującymi Java. Organizując pierwszą edycję, postawiliśmy na dwa aspekty: na eksperckość i na formę samych spotkań. To, co jest dla nas istotne, to fakt, żeby poziom merytoryczny każdego wydarzenia był na bardzo wysokim poziomie. Stąd też staranny dobór prelegentów i tematów samych prezentacji. Co do formy, JAVIPS to meetup organizowany po godzinach pracy w mniej formalnej, bardziej luźnej atmosferze. Jako Magnetic Point chcemy dzielić się też naszymi doświadczeniami. Wspierając JAVIPS mamy doskonałą okazję na zaprezentowanie profilu naszej działalności. Czy to w formie prelekcji prowadzonej przez jednego z naszych ekspertów, czy też właśnie dzięki bezpośrednim rozmowom z uczestnikami. Ilość zgłoszeń, które otrzymaliśmy do tej pory, jest doskonałym dowodem na to, że JAVIPS cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem.